Wejście do chmury dla wielu przedsiębiorstw jest wyzwaniem. W trakcie takiego procesu pojawia się trudniejsze zadanie: jak w pełni wykorzystać możliwości, które daje chmura. Żeby mu sprostać, musimy najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, jak budować i powoływać nasze aplikacje i usługi uruchamiane w chmurze. Cześć, jestem Artur i opowiem Wam, co to jest Cloud Native i jak pomaga w pełni wykorzystać zalety chmury. Samo przeniesienie usług i aplikacji do chmury nie wystarcza. Aby w pełni wykorzystać możliwości chmury, trzeba zadbać o sposób, w jaki dostępne w niej aplikacje i usługi są projektowane, budowane i dostarczane. Jeśli są one od początku projektowane z myślą o uruchomieniu w dynamicznym środowisku chmurowym, to znaczy, że jesteśmy Cloud Native. Żeby być Cloud Native, trzeba stosować automatyzację, wykorzystywać zasoby chmury na żądanie oraz architekturę mikroserwisów. Zastosowanie takiego podejścia pozwala osiągnąć to, co jest najważniejsze, czyli szybkość, skalę, elastyczność, a przede wszystkim współpracę w zespołach pracujących nad produktami. Stosowanie podejścia Cloud Native, w którym kładziemy nacisk na automatyzację, zwiększa współpracę i wymianę pomysłów pomiędzy ludźmi zaangażowanymi w projekt. Biznes, zespół operacyjny, ludzie od bezpieczeństwa, programiści zaczynają się lepiej rozumieć, bo bliżej ze sobą pracują i komunikują, także przez kod opisujący infrastrukturę, procesy oraz aplikacje. Zespoły, które tak właśnie pracują, zdecydowanie szybciej dostarczają nowe pomysły w kolejnych wersjach aplikacji i usług, a jakość aplikacji znacznie wzrasta. W naszej pracy pomagamy wprowadzić podejście Cloud Native dla aplikacji i usług rozwijanych w chmurach. Mam nadzieję, że zrobimy to razem. Do zobaczenia w chmurze.